Trwa przebudowa dawnej berlinki na jej kociewskim odcinku. Obecnie drogowcy pracują m.in. na odcinku Czarlin-Knybawa. Prace są już powoli na finiszu. Planowany termin zakończenia to czwarty kwartał bieżącego roku. Obecnie kończone są prace dotyczące nawierzchni na trasie głównej drogi krajowej nr 22. Realizowane są też ścieżki rowerowe i drogi serwisowe oraz włączenia dróg powiatowych i gminnych. Aktualnie zaawansowanie rzeczowe robót budowlanych jest na poziomie około 90%. Do zakończenia odcinka o długości ponad 5 km pozostała część prac po stronie lewej, dokończenie warstwy ścieralnej na pozostałych odcinkach, skrzyżowanie z drogą powiatową, skrzyżowanie z drogą gminną, włączenie skrzyżowania do drogi gminnej, ścieżki pieszo-rowerowe, sygnalizacja świetlna, roboty wykończeniowe takie jak oznakowanie pionowe i poziome, rowy, skarpy czy nasadzenia zieleni. Kontrakt opiewa na kwotę około 115 milionów złotych.